Cześć, witajcie w 33 odcinku na kanale Superkuba 3000 CD. Witam Was po dwumiesięcznej przerwie i żeby nie przedłużać, przechodzimy od razu do odcinka. Mamy tutaj bananowca Musa balbisiana. Już widać, że grzyb mu dał znać, bo jest dość chłodno już. Z wykopkami czekam do przymrozku. Drugi bananowiec Musa balbisiana, jednakże ten już jest bardzo zaatakowany przez grzyba i nie zastanawiam się, czy go już nie wykopać czasem. Tutaj były jeszcze przy tych dwóch bananowcach Musa balbisiana pałczychy, ale one już poszły w stan zimowy. Tropikalna grządka przygotowująca się już do zimy. Zaczynając od tej strony mamy tutaj bananowca Musa sikkimensis Red Tiger z wyprostowanym liściem, ma mniej więcej 1,10 m, 1,20 m. Cavendishe były wyjęte już na początku września. Dziwidło Rivieri. Dziwidło różowe już też trzeba wykopać. Alokazja Kalidora wypuściła niezły liść. Bambus Fargesia nitida Winter Joy, mimo że zagajony przez Maurelego, dość spoko w tym roku urósł. Obok kolokazja esculenta. Szykująca się do snu pałczycha i prawdziwy król grządki, czyli Ensete ventricosum maureli. Z wyprostowanym liściem ma mniej więcej 1,65 m. Tutaj się niewiele zmieniło, czyli agawa, sabal palmetto i daktylowce kanaryjskie. Tutaj zmiany są widoczne, bo już rośliny szykują się do zimy. Więc po kolei cytryna, pomelo, większe pomelo, cytryna skierniewicka z nasion, bambus Fargesia rufa. Tu były kawy, już są pozabierane. Dereń już bez liści. Siewki mandarynek. Tu był eukomis, już się poszedł spać. Figi z nasion. Tu było dziwidło Riviera, też już poszło spać. Opuncja figowa. Albizje już też się szykują do snu. I liczi. Jedno padło. Z niewiadomych przyczyn. Pokrzywki brazylijskie, czyli koleusy. Agapant, siewka pomelo, największa figa z nasion. Marakuja, czyli Passiflora edulis. Musa basio, siewki granatów, laurowiśnia, drzewko z Niemiec, kurkuma już się szykująca do zimowania, bawełna, pomarańcza trójlistkowa też już szykująca się do zimy, liść laurowy, kalamondyna, Papirus, Musela lasiocarpa, Waszyngtonia robusta, awokado, oleander, guawa, magnolia już porzucała liście, największe pomelo, cytryna, tam z tyłu mandarynka i granat już też rzucający liście. Większość roślin egzotycznych już została pochowana do domu. Będę je pokazywał w następnych odcinkach. Tymczasem subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Ja się z wami żegnam i cześć!